Dzień dobry zbieracze, witam Was w kolejnej odsłonie historii modeli i modelików. Tym razem przyjrzymy się wszystkim modelom Skody, które znajdują się w mojej kolekcji. Skoda tysiąc dwieście jeden była produkowana w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt jeden. Najbardziej popularna wersja nadwoziowa w kombi, chociaż tak naprawdę bliżej jej do furgonu, ponieważ jest to nadwozie trzydrzwiowe. Model ten był wykorzystywany jako karetki w Polsce Ludowej, zanim pojawiły się karetki masowo produkowane na podwoziu, na podzespołach Warszawy. Model pochodzi ze sto dwudziestego siódmego numeru kultowych aut P R L-u. Jest, jak dla mnie ten model kosztuje troszeczkę za dużo. Wykonanie jego no, jakoś tam specjalnie nie zachwyca. Akurat to, co tutaj się kręci, niestety dopiero później zauważyłem, że lusterko po prawej stronie jest przekręcone. To się musiało wydarzyć gdzieś tam w czasie kręcenia. No, oczywiście to poprawię, no ale tutaj tak to wyszło. Co można jeszcze powiedzieć o modelu? Na pewno ta ozdoba na masce jest no, zdecydowanie za duża, jest taka strasznie toporna. Ona była duża w oryginale, ale tutaj wyszła po prostu aż za bardzo. Kolejny minus, tylne światła, które po prostu są namalowane. Troszeczkę słabo. Kolejny model, Skoda Octavia, lata produkcji tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden. Model pochodzi ze sto sześćdziesiątego trzeciego numeru kultowych aut P R L-u. Ładna bryła, ładne klosze przednie, teraz właśnie je widzicie. Ładny kolor, troszeczkę za dużo farby, jak to zawsze bywa w tych modelach, ale ogólnie modelik bardzo na plus. Ogólnie póki jeszcze nam się tutaj Skoda kręci, to należy wspomnieć, że wszystkie modele Skody wydane przez DeAgostini naprawdę trzymają bardzo dobry poziom. Tu nie ma modeli złych, są albo poprawne, albo jak później zobaczycie, modele, które są naprawdę dobrze wykonane, wręcz, wręcz nie gazetkowo, a nawet bym powiedział na poziomie gablotkowym. Dlatego zachęcam Wam, abyście w swojej kolekcji zebrali Skody, ponieważ były to modele, które się u nas pojawiały na polskich drogach, więc znamy je dosyć dobrze i są ładne. Dlatego polecam. Co dalej? Następny modelik. <clears throat> Skoda Felicja.
Lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden. Model pochodzi ze sto siedemdziesiątego siódmego wydania kultowych aut P R L-u i jest to w oryginale, czyli w skali jeden do jednego, jeden z niewielu kabrioletów produkowanych we bloku, w bloku wschodnim, produkowanych seryjnie. Tak naprawdę mamy chyba Wartburga i I F E F dziewięć. To są kabriolety, więcej kabrioletów nie znajdziecie. Także tutaj y, Czesi mieli fantazję, potrafili zrobić coś więcej, mimo iż były to te siermiężne czasy y, komunizmu na wschodzie. O modelu ładna bryła. Co jeszcze można o niej powiedzieć? Ładne klosze, tak samo jak w wersji Octavii i niestety bardzo toporna rama szyby. Niestety, tak to wygląda. Ale ogólnie model całkiem przyjemny. Skoda tysiąc M B. Lata produkcji tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt dziewięć. Ten niebieski modelik pochodzi z trzydziestego siódmego numeru Złotej Kolekcji. Sama nazwa tysiąc M B odnosi się do raz, że tysiąc, raz, że pojemność silnika, a dwa, że akurat wprowadzenie tego modelu pokryło się z tysiącleciem lokowania miasta Mlada Bolesław i przez wielu bardzo często nazwa była tłumaczona jako tysiąc małych błędów, ale jeżeli chodzi o sam model, to też jest fajny, też trzyma poziom. Czym tu jeszcze można, warto wspomnieć? On ma bardzo ładne logo. Logo, które teraz widzicie tutaj na błotnikach i z przodu logo Skody. Naprawdę daje to całkiem duży plus temu modelikowi. Kolejny model Skoda sto, lata produkcji sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt siedem. Akurat ten modelik, który tutaj mamy, przedstawia model powiedzmy poliftowy, który wprowadzono w siedemdziesiątym drugim roku. Rozpoznamy go y, po klamkach kasetowych, wcześniej były te tak zwane skalpele, oraz y, kratce wlotu powietrza na słupku C. Modelik pochodzi ze sto osiemdziesiątego drugiego numeru kultowych aut P R L-u. Co ciekawe właśnie, że zauważyć można wszystkie Skody, które były wydane w serii kultowych aut, raczej wychodziły pod koniec tej serii. Wszystko praktycznie powyżej setnego <clears throat> numeru.
Skoda sto pięć S, produkowana w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Pochodzi ze sto siedemdziesiątego czwartego numeru kultowych aut P R L-u. Mamy tutaj wersję przedliftową z pojedynczymi okrągłymi lampami. Samo S w nawie oznacza, że jest to wersja podstawowa, najuboższa. Model w zasadzie niczym specjalnie nie zachwyca, jest poprawny. Te kołpaczki tutaj no, mogłyby wykonać, być, mogłyby być wykonane troszeczkę lepiej, ale myślę, że nie ma się czego czepiać. Ogólnie model bardzo często widywany na polskich drogach. Ja osobiście mam do niego straszny sentyment. Zresztą nawet kiedyś gdzieś tam wspominałem, że kiedyś, kiedyś, kiedyś miałem okazję kupić taki samochód za pięćdziesiąt złotych. Nie kupiłem. Wybaczcie, naprawdę. No co poradzę. Żałuję. Skoda sto dwadzieścia L, chociaż w gazetce jest opisane jako L S. Model z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt osiem. Tutaj już mamy wersję poliftową, e, odmłodzoną, kwadratowe lampy, piękne lampy. E, sam model po prostu prezentuje się rewelacyjnie. Mamy tutaj bardzo ładne koła, bardzo ładne felgi, cały pas przedni świetnie zrobiony, tak samo jak tylne lampy. E, klamki czy wlew paliwa też po prostu dodają tutaj naprawdę, no wyglądają świetnie. Mamy model na poziomie mm, gablotkowym. Jego ceny też są z tego tytułu trochę wyższe niż pozostałe modele. Ciężko kupić ten model tanio, ale naprawdę polecam, warto, jest, jest świetny. Zwłaszcza ten właśnie w wykonaniu z kultowych aut P R L-u, bo do tego drugiego zaraz przejdziemy. Skoda Favorit tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Model wydany przez czeską firmę Abrex. To zupełnie inny poziom. Typowy gablotkowiec. Mm, może jeszcze coś o historii samego y, oryginału. Więc karoseria Buda została zaprojektowana przez Bartone. Jest to model, który w zasadzie uratował y, fabrykę Skody w czasach przełomu, w czasach zmian, w czasach kapitalizmu i, i dzięki temu Skoda w dalszym ciągu funkcjonuje, oczywiście w współpracy z, z Volkswagenem, ale jednak Skoda w dalszym ciągu na rynku istnieje.
Co można jeszcze powiedzieć o, o samym modelu? Akurat teraz widzicie mm, dwa chyba najciekawsze elementy, czyli napis Skoda na chlapaczach oraz podgrzewaną tylną szybę. Barwne wnętrze, mm, lusterka, które są lusterkami, teraz ładnie się świecą. Felgi, no po prostu model jest naprawdę przyjemny. I, i właśnie w tej, wiem, że chyba wychodzi też, wypuścili go w mm, innym malowaniu, <clears throat> ale ten niebieski jest rewelacyjny. Tutaj chciałem Wam wspomnieć, że jeżeli podobają się nasze filmy, to zaglądajcie sobie, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie kanał. A teraz modele, których już nie mam w kolekcji, zostały mi tylko zdjęcia. W tym momencie jest tutaj Skoda tysiąc M B. Następny model Skoda sto dwadzieścia L S ze złotej kolekcji. Też bardzo ładny model, też warto go y, posiadać. No, troszeczkę może jest słabszy od tej wersji z kultowych, ale, ale jest spoko. I Skoda tysiąc dwieście trzy, czyli furgonik, produkowany w swojej ostatecznej wersji do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Coś niesamowitego. Jeżeli się podobało, to tak jak wspominałem, zapraszam do komentowania, lajko-, lajkowania. I cóż, i widzimy się przy następnym, następnej odsłonie historii modeli i modelików. Serdecznie zapraszam, pozdrawiam, cześć.